Cześć wszystkim, tu Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj na szybko, ponieważ już pogoda ma się ku końcowi, to znaczy dzień ma się ku końcowi. Chciałem Wam pokazać najnowszą pompę, jakiej jeszcze nie było tutaj na kanale. Pompę o niezmiennej mocy do minus 18 czy do minus 20 o mocy nominalnej 12 kW. Pompa nie była na kanale, pompa marki MAJCUBAJSZI. Tak to mniej więcej wygląda. Jest posadowiona na krawężniczkach. Standardowo pod spodem podłoże żwirowe. Jeżeli chodzi o odprowadzenie wody, będzie bezpośrednio na podłoże żwirowe. Pod spodem gdzieś na głębokości ile inwestor? Około metra?
Niecałe.
Metra czy coś koło tego jest zrobiony drenaż, więc woda będzie sobie odpływać do drenażu i dalej podziewać się gdzieś tam. No. Wygląd taki, logo takie, pierwsza pompa inwerterowa z MAJCUBAJSZI, jaką Wam pokazujemy tutaj na kanale. Tutaj jakieś zgliszcza, które pokażę Wam zaraz, co my tutaj zastaliśmy, jakie rozważania były. Pompa, jak słyszycie, albo nie słyszycie, bo jakiś Karol Wam gada, nudne jakieś tam bebechy i flaki z olejem, jest po prostu cicha. Teraz jesteśmy przy nagrzewaniu ciepłej wody użytkowej. Przejdę się teraz do środka, pokażę Wam, jak to urządzenie, jak w środku jest zrobiona maszynownia, jak wygląda urządzenie w środku, jednostka wewnętrzna, jak zorganizowaliśmy całą maszynownię, gdzie ją zrobiliśmy i tak dalej. Przypadkowy pan się tutaj też pojawi.
Klient.
Tak, potem będą rozważania, ponieważ dlaczego w ogóle pompa z MAJCUBAJSZI? Dlatego, ponieważ ktoś nam zarzucał, że niestety ostatnio było za dużo innych pomp ciepła na tym kanale, pomp bodajże na P. Nie będę tej nazwy w ogóle wymawiał, bo to jest bodajże zakazane. Mogłyby się pojawić pompy na H, ale oni niestety za to nie zapłacili. Lecimy do środka, pokażę Wam, jak wygląda maszynownia. No i lecimy. Jesteśmy już w maszynowni. Maszynownia w takim dość nietypowym pomieszczeniu. Przedtem były tutaj szafy. Szafa wylądowała tutaj na boczku. Gdzieś dotąd mieliśmy przedtem szafy, śpiziarka, jak to klient mówi.
Spiżarka była.
A teraz coś takiego. O kurde, chłopaki założyli nie ten sprzęt. To chyba nie będzie się dogadywać. No ale cóż. Na zewnątrz mamy MAJCUBAJSZI, tutaj w środku mamy typową jednostkę Mitsubishi. Tak to wygląda. Zwykłe białe pudełko, jakich wiele tutaj na rynku. O, tego nie ma i tego nie ma. Możecie się napatrzyć. Dość mała przestrzeń została zagospodarowana, więc kolejny raz pytanie, ile trzeba na pompę ciepła? Popatrzcie, pompa ciepła z ogrzewaniem w 100% z grzejnikami. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie Na moc, jakie tutaj wychodziło dla tego domu, to można by to było, że tak powiem, rozgraniczyć dwojako, ponieważ jeżeli policzymy sam dom, zapotrzebowanie przy minus 20, bo taki najmroźniejszy dzień w roku może tutaj wystąpić, to było gdzieś w okolicach bodajże 10-10,5 kW, ale jeszcze dodatkowo ta instalacja ma być wykorzystywana jako podgrzewanie części barowej, która tutaj towarzyszy z domem. I dlatego moc pompy musiała być nieco wyższa i na stałe w ogóle jest część instalacji, że tak powiem, w tej części barowej wykorzystywana, mniejsza z tym. Więc jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, może być tu nawet zapotrzebowanie rzędu 13-14 kW, stąd zdecydowaliśmy się na pompę, która przy minus 20 jest w stanie z siebie wykrzesać ze sprężarki około 12 kW. Dodatkowo ma zabudowane grzałki, to jest standardowe w każdej pompie ciepła albo w większości pomp ciepła, że te grzałki się znajdują. Tego nie należy się obawiać i należy dobierać tak pompy ciepła, żeby przy minus 20 nie tylko jechało na samej sprężarce, tylko żeby wspomagało się grzałkami. To jest dużo bardziej ekonomicznie uzasadnione, ale bez trucia, bo chciałem Wam szybko pokazać, co tutaj jest. Został tutaj zamontowany bojlerek standardowy, emaliowany, z takiej oto firmy, firma Sanex. Boiler o podwyższonej powierzchni wymiany wężownicy, około chyba 3,2 metra, jeżeli dobrze kojarzę, a jeżeli nie, to powinno to tutaj wszystko pisać. Boiler 300-litrowy, teraz jesteśmy w trakcie grzania ciepłej wody użytkowej. Trochę się tutaj bawiłem w odpowietrzanie, przełączanie między układem centralnego ogrzewania, a grzaniem ciepłej wody użytkowej. No i w miarę szybko pniemy się do góry. Ustawiona temperatura docelowa 45 stopni, mniej więcej tyle myślę, że klientowi wystarczy. Jeżeli chodzi o całą plątaninę, jaką tutaj mamy, to plątanina wygląda w sposób następujący. Oczywiście w tym miejscu nie znajdziecie ocynkowanych elementów, ale musicie mi wierzyć na słowo. Co się dzieje? Ej! Nie miało tak być. Jesteś z siebie zadowolony?
Tak ma być, a nie tam jakieś filmici.
Jesteś z siebie zadowolony? Bo ja nie jestem z siebie zadowolony, jak widzę takich pracowników, którzy tak hańbią taką porządną pompę. Lecimy dalej z tematem. Jak to wszystko wygląda? Zawór przełączający, trzydrogowy, rozdzielenie prawo-lewo na boiler lub na instalację centralnego ogrzewania, która najpierw przechodzi przez bufor, czyli jeżeli lecimy sobie z centralnym ogrzewaniem, to woda ciepła leci sobie w tym miejscu, a wraca tędy przez separator z Flamco. Separator zarówno cząstek stałych z magnesem, który tutaj mamy, jak i z odpowietrznikiem, żeby wyłapywał nam wszystkie jakieś bąbelki, które jeszcze mamy. Bardzo fajne urządzenie.
Od tej strony już Wam omówiłem, czyli zasilanie, powrót, czyli tędy wpada ciepła woda do pompy ciepła do bufora, tędy wraca do pompy ciepła woda. W tą stronę, jeżeli pójdziemy ciepłą wodą i zawór nam się przełączy na grzanie ciepłej wody, lecimy sobie tutaj, ege, szege, ege, szege, smaczne. Wchodzimy do wężownicy, przechodzimy przez wężownicę, ciach i łączy nam się znowu z centralnym ogrzewaniem. Tutaj nie ma żadnych zaworów zwrotnych ani niczego takiego. Albo leci sobie woda stąd, albo leci sobie woda stąd i musi wrócić do pompy, do ponownego podgrzania.
No, próbuję wywalić.
Jeżeli chodzi o wyjście na instalację centralnego ogrzewania, no to wychodzimy tutaj ciepłą wodą z bufora przez pompkę. Pompka została zainstalowana dobra, czarna, potężna, z Grundfosa. Teraz się nie świeci. Dlaczego się nie świeci? Ponieważ jesteśmy przy grzaniu ciepłej wody użytkowej. Tutaj widzicie piękną pianeczkę. Adrianek to pięknie zasr. Nie wiem, czy wolno używać w ogóle takich słów. Schodzimy sobie tutaj do byłej kotłowni.
Weź, schodzisz na psy, chłopie. Skończ już to.
Schodzę na psy, ale ja muszę...
Skończ już to, proszę cię. Ja dzisiaj odsubskrybowuję kanał i tyle.
O, właśnie! Jeżeli chcecie odsubskrybować kanał, to w tym momencie możecie to zrobić. Zawsze możecie odsubskrybować kanał i proponuję, jeżeli ktoś się waha, odsubskrybujcie ten kanał. Więcej już nie potrzebuję takich ludzi, którzy będą pisać pod w komentarzach: ej, koleś, schodzisz na psy. A zresztą idziemy do kotłowni i ja wam pokażę, jakie były rozważania w ogóle odnośnie odsubskrybowania kanału, bo tutaj nic mądrego już nie ma, jakieś rurki, jakaś pompka od cyrkulacji, wszystko ege szege, pięknie, smacznie zrobione, no bo przecież żadnych zgliszczów bym wam nie pokazywał. Buforek jeszcze tylko napomknę, że jest to bufor wiszący, w tym miejscu jest przymocowany do ściany, a tutaj dyndo! Lecimy na dół, będą rozważania i będzie pokazywane, jak wygląda stara kotłownia. No i co, i coś takiego mam, co jak nagrywa jakiś, nie wiem, jakiś młodzian po mefedrolu, czy nie wiem co jeszcze gorszego.
Głupoty!
I zmusiłeś mnie do tego i po co to wszystko?
Po to, żeby mieli co oglądać, jak
Ja.
No ale kto,
się to robi.
Żeby kanał na...
potem ci i tak... <laughs>
Słuchaj! Żeby kanał na psy nie schodził, nie
Niech się ludzie uczą.
Panie, potem i tak ci powiedzą wszyscy, że o, twój kanał to jest coraz gorszy, te wasze filmy są coraz bardziej smutne jakieś i w ogóle mało treściwe. No.
Kiedy zawiesicie w końcu te naczynia, jak się należy?
Żadnych piersi się nie <laughs> żadnych piersi się nie przebijają. Tylko Adriana, ale to za małe.
Tak, o. Piersi nie ma.
No ja nie wiem.
Dymiona odwrotnie.
A może ja się powinienem przejąć teraz i wiesz, i przestać kręcić to wszystko.
Tak. Ja też, Karl, ja bym się załamał, ja bym w ogóle pił. Piłbym od rana do nocy po takim komentarzu.
Dobrze, to... Czyli ty zaczniesz pić, tak?
Nie dałbym rady. Jestem miękki, nie dałbym rady, musiałbym pić.
A ja co ja będę robił? Bo wiesz, bo roztyć to już się bardziej chyba nie roztyje.
To co mógłbym zrobić? Piszcie w komentarzach, co mógłbym zrobić, jak mógłbym się bardzo zdołować. No.
O!
Wymyślcie też coś dla Mariusza. Może za karę mu ten... <laughs> za karę każemy mu nosić jakąś inną koszulkę z napisem Panasonic.
Kowadło na jajach.
<laughs> Głupawa, głupawa totalna. Ale ja poczułem się na przykład po ostatnim filmie i po ostatnich komentarzach wzruszony, poruszony i w ogóle tak jakoś zdołowany.
Nie styrczy ci od 3 dni w ogóle, nie?
Właśnie. Mam problemy potem seksualne ze sobą sam. <laughs>
Kamagrę musi brać.
To teraz musicie pomóc i będzie żebranie osoby. <laughs> Kliknijcie przycisk subskrybuj, jeżeli chcecie, żeby było więcej filmów. Jeżeli nie, to nie.
To napiszcie, schowaj się do dziupli.
Tak, albo nie, ja mam pomysł. Jeżeli jesteście tymi narzekaczami, proszę odsubskrybować ten kanał. Bo jest za dużo subskrypcji takich, nie powiem jakich ludzi.
O. Niepotrzebnych.
<laughs> A my dalej jesteśmy zadowoleni z siebie, z życia, chociaż jest to firma Krzak i macie nadzieję, że ona się rozpierdolę. Pozdrawiam czule. Lecimy z obrazem zmian w piwnicy. Troszeczkę się tutaj pozmieniało i troszeczkę się jeszcze musi pozmieniać, bo niestety elektryk doprowadził nam główne zasilanie przewodem 2,5 kwadrat, 5 razy 2,5 kwadrat, a to będzie za mało na grzałeczkę oraz na sprężarkę. Wszyscy są zadowoleni. Koszulek jeszcze niestety nie ma firmy Mitsubishi. Co tutaj się zmieniło? Zmieniło się tyle, że zrobiliśmy nowe doprowadzenie wody ciepłej, zimnej. Przedtem bojleros był tutaj wiszący z gliszcza. Jeżeli mam, to wam pokażę, jak to przedtem wyglądało. Chyba coś tam mam. Lecimy sobie. Jest to instalacja wykonana w PP. Jest to wszystko obciągnięte. Nałożony jest kauczuczek. Po drodze mamy reduktor ciśnienia. W tym miejscu mamy wpięcie do instalacji i na kolektor główny, gdzie jest rozdzielenie na dom i na drugą instalację. Oraz, proszę bez przekleństw, oraz powrót. Tutaj mamy jakąś dodatkową pompkę.
Nikt nie przeklina.
I jest fantastycznie, lecimy dalej. Wielkie dymiona, Adrian się cieszy. W tym miejscu lecimy na górę. Jeżeli chodzi o instalację freonową, to leci ona sobie tutaj razem z komunikacją na zewnątrz. Tutaj mamy zasilanie. Zasilanie już jest dobrze przez nas zrobione, ale tam niestety, mówię, główny kabel, który jest doprowadzony, jest ciutkę za mały i trzeba będzie go wymienić. I lecimy sobie tutaj w korycie na zewnątrz. Po co koryto? Po to, żeby nikt tutaj idąc nie uszkodził instalacji.
I na zewnątrz stoi agregacik. A teraz Mitsubishi ujęcie 357, czyli test głośności. Nastawione na grzanie ciepłej wody użytkowej, na polku około 16 stopni, w chwili obecnej czy 17 stopni. Jestem gdzieś około 1,5 metra i niestety w linii prostej nie pójdę. Zakres jest dość duży. Urządzenie ustawione do ściany i do ściany, więc powinno się troszeczkę tutaj, jeżeli chodzi o akustykę, odbijać, ale mówię, nie będzie nic wyskakiwało z ramy, dlatego że po prostu to urządzenie chodzi na najniższych obrotach. 5 metrów, 10 metrów, 15 metrów i około 20 metrów. A teraz bez zgrywania się, jeżeli komuś zależy na tym, żebyśmy się dalej rozwijali, żeby nie było tutaj tylko samych Panasoników, tylko pojawiały się jakieś inne filmy, pojawiały się jakieś zajawki, o których wy śnicie i marzycie, żeby na przykład zrobić na jakiś temat zrobić film, żeby pojawić się w jakiejś fabryce pomp ciepła, żeby pojawić się jakiegoś na przykład producenta elektroniki jakiejś związanej z grzaniem, na przykład firmy Tech, bo też takie zaproszenie, powiedzmy, że poniekąd gdzieś tam mam, to gorąco zachęcam Was teraz do dania łapki w górę i do kliknięcia przycisku subskrybuj, bo jeżeli będzie więcej subskrybentów, to naprawdę inaczej wygląda kontakt z firmą jakąś zewnętrzną, jeżeli ktoś ma na koncie 13-14 tysięcy subskrypcji, a inaczej by to wyglądało, jeżeli by było 100 tysięcy subskrypcji. I tak na chwilę obecną można powiedzieć, że mamy największy kanał w Polsce odnośnie klimatyzacji i odnośnie pomp ciepła, ale takiej siły nigdy nie jest za wiele. Jeżeli chodzi o kwestie, które się pojawiły ostatnio, czyli reklamy, które włączyłem, nie chodzi tutaj w ogóle o zarabianie, bo to jest po prostu w dobie, że tak powiem, pandemiów i tak dalej, jest strasznie podłe, stawki są strasznie niskie. I jeżeli ktoś bardzo by chciał prowadzić za mnie ten kanał, to daję 2000, prowadźcie <laughs> i niech tylko dobrze się, że tak powiem, czyni. Przychodu z tego nie ma, cały czas jest to niestety kosztem. Tak, jest to jakaś reklama i będzie to zawsze jakaś reklama, więc ci, co piszą w komentarzu, że to jest tylko reklama, coś bym chciał Wam pokazać, chciałbym Wam pokazać więcej, ale na chwilę obecną niestety trzeba zapitalać, bo pieniążki się same nie robią i więcej buły dla tego pana, który tam stoi, też musi się skądś pojawić. Subskrybować, dawać łapki, pisać w komentarzach Mariusz, nie czaj się za ścianą! I do następnego razu, do zobaczenia, cześć!